O, już się nie
A, dobra. Mm, gra już ktoś w coś? Rozjebała się giereczka. Wybuchła kurwa. Ponowna próba pierwsza. Eee, a komuś działa? Komukolwiek w sumie? Tutaj jest stream jakiś, na którym nic nie ma. Tak? No nic nie ma. Hmm. Nie wiem, są jakieś Ta, taka cisza, aż mi się słuchawki wyłączyły, kurwa. No są, są jakieś rury grają, dobra, szybko reset, kurwa. Szybko, kurwa, reset. Powinno zaraz być coś widać w sumie. <clears throat> Siema, siema, czarna ryba, nienawidzę czarnych, a przede wszystkim ryb. Błąd, musisz zmienić, muszę? Szmato. Muszę zmienić, szmato, rozdzielczość. Nie muszę. Dobra, bo ja nie widzę, co mi tu robi. Ten, o, bo widzę. Eee, widzę, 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 widzę. Widzę, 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 widzę. Są te kurwa obrazki. Eee, dzikie, kosmiczne. Jakaś eee, jaskinia. Mhm. Ej, no kurwa, jakieś rury na Twitchu jebane grają. No bo nawet nie potrafię boksa pierdolnąć sobie. Real quick. Tylko muszę się pierdolić z jakimiś przyciskami na padzie w ogóle, o co chodzi. A ja tutaj chcę profesjonalny gracz yy, scrimów, zwycięzca cash cupów, yy, pretender to kurwa tronu Fortnite Champion Series. Ja sobie mecza pierdolną. A nie mogę, kurwa. I cze czemu na Twitchu jakieś rury losowe normalnie mają, tylko se grają? Mm. Sprawdzenie kolejki. Ta chuja do dupy. Chuja sprawdzasz. Chuja prawda. O, o, dobra, dobra, jest, jest, jest. Jest, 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 jest. Yes, sir. Yes, sir. Driftowanie.
Łączenie. Discord Ruro? Co to znaczy? Czekaj, bo się dzieje, kurwa. Nie mogę teraz altabować. Jeszcze ominie coś. Wiesz co? A, dlatego ja to nagrywam przecież. Żeby mnie nie ominęło nic. Mhm. Mhm, yes sir. Kurwo, szybciej. Łączenie, ładowanie, driftowanie. Ja pierdolę. Murzynów pierdolić, Disa nienawidzić. Czarnych jebać. To nie jest lama, której szukacie. Patrz, kurwa. Się zesrało. Rozpocznij następny rozdział. F. F. Jak to to... W sensie to jest taki bait z tym, kurwa, errorem? Ta. Normalnie wstaje Thanos z ziemi. E, wczoraj kanonicznie, kanoniczne wydarzenia. Noż kurwo jebana, przecież już mam to. E, że Thanos się utopił, jednak Thanos żyje. O, jest gra przygodowa jakaś chyba, tak? Thanos jest na wyspie, się obudził. Jakiś ninja tu jest. Aha, też kurwa, nieźle ty. Ale, ale słychać mnie chyba było, nie? Chyba ta. Uuu, za kolonowym, a dobra, zajebisty karnet jest dojebany, karnet jest zajebisty, karnet jest wykurwisty, karnet... No, dziwolągi jebane. Usiądź. Nie chcę siedzieć z dziwolągami jebanymi takimi. To jest kanoniczne też chyba. To jest Fortnite lore wszystko.
Chyba należy wam się wyjaśnienie. Przez ostatnie parę lat wszyscy sporo przeszliśmy, a o wielu rzeczach nawet nie pamiętacie. Daliście z siebie wszystko, ale dopóki nie uwolnimy punktu zerowego, czekają nas zagrożenia takie jak ostatnia rzeczywistość, albo gorsze.
Uuu, ale lata tam fiut temu Thanosowi.
Nie da się tego uniknąć.
Już nie.
Więc potrzebuję waszej pomocy, by zniszczyć urojony reżim. Tak długo, jak wykorzystują punkt zerowy, zagrożony jest cały świat. Z waszą pomocą możemy się uwolnić z tego miejsca i na dobre opuścić pętlę. Wrócimy do domu.
Nie będzie w końca Frogknighta. Bo teraz przeszło płynnie na jakiś ten, taką pokazówkę cinematyczną. No, ziemia jest płaska. Kurde, to jakieś kurwa w środku jakieś gówno jest. A po drugiej stronie jest druga ziemia z, z kosmitami, kurwa. I co, i co, i to tyle w sumie? <clears throat> Ja nie wiem w ogóle, czy ja to mogę zostawić na YouTubie potem. Bo tam mówiłem brzydkie słowa chyba wcześniej. No i to jest tą grą jebaną, pierdoloną w dupę. Obsraną. O, coś tam, coś tam śmignęło. Te filmiki już były wczoraj, kurwa, dostępne. Nie, no, wczoraj może nie. <laughs> No czyli o dziwo w sumie to nie zmieniali, nie grzebali tutaj nic. W tym interfejsie. A nie, jest coś. Facet epowy. O kurwa. Jest mniej więcej ta pierwsza mapka chyba. Tylko ją obrócili. No. Tylko ją obrócili trochę chyba. Eee, co tam jest w sumie? Jakaś murzynka, kurwa? No nie wiem, wypierdalaj. Są za darmo, to. Jakaś murzynka, kurwa. Przywrócić elementy i pancerza rodowego wyjebane. Jakiś ninja chujowy. Czemu zawsze musi być jakiś ninja chujowy? Wypierdalaj. Co jest, kurwa?
Ale ten karnet jest na tyle chujowy, że myślę, że to zrewanżowali mapką czy coś. Fajna kosmita, kurwa. Na samym końcu. Spider Bonk. Uhuhu. Eee, I co? I co? Fajny ten, topór, kurwa, czarny jest. Nienawidzę czarnych Spidermanów. Kurwo jebana. Eee... Znaczy, w sumie jak był ta zmiana z pierwszego chapteru na drugi, tak jakby jak się skończył dziesiąty sezon, to miało jakiś taki, nie wiem, lepiej to było zrobione po prostu. Teraz tak właśnie zrobili za darmo, dawaj. Polagowane jest w ogóle, kurwa, nic nie działa, ty. Chuj, wyjebało mi znajomych. Nie można tego kupić nikomu. Była taka babka, ten sam skin, była fajna. Nie ma co tu się pucować, kurwa, no. Znaczy, yy, nie wiadomo jeszcze co jest w gierce, nie? Że tak powiem. Thanos nie żyje kanonicznie. Dobra, jebać to. Nudy. No, ale zlagowane jest jak skurwysyn w ogóle, o co chodzi? Co się kurwa stało? <gasps> Nie no, spoko. Spoko ten. Karnecik taki se, szczerze. W sensie, no co tu jest, kurwa? Lama dupna. Jakiś ninja zjebany. Co? W ogóle to o co chodzi? Tylko nawet gołe stopy ma. Lol. A dupne ma syry, ale ja pierdolę, żyk, kurwa. Weź coś tam ja pierdolę. Tutaj zajebista, jakaś, nie wiem, kurwa, kosmitka jakaś z kolonówach dojebane. No nie wiem. Ma chociaż ten? Ja jebie. Co ona ma za obrzydliwe stopy w ogóle takie? Jakieś dziwne, jakieś takie męskie albo małpie nawet w sumie. Różowy ninja pedał. Nieźle. To w ogóle kto to jest? Jakiś ten. <clears throat> Nie wiem, kupcie mi widelce. LOL, jeszcze bardziej potaniały. Jeszcze niedawno były za trzydzieści dwa? O dwadzieścia procent obniżyli, no to trzydzieści dwa kosztowały. Czy teraz jakieś paręnaście, ta. Kurwa, fajnie w sumie. No, Epic Games na większości jakiś Riot Games zjebany. Oni ceny R P to podwyższyli dziesięć razy i nie wiem w sumie do czego, do czego z tym zmierzają. Ale ci tutaj obniżają, już konsekwentnie drugi raz obniżyli cenę widelców. Prawie niedługo będzie pewnie połowa, jeszcze raz jeszcze obniżą. I co? No i po prostu kupują ich więcej, bo są tańsze, nie? A Riot Games, no kurwa, hurdur w te, w widelce te. Co oni tam mają? E, Riot Pointsy warte dużo, idą do góry, kryptowaluta jebana. Dobra, jebać Riot Games. I kogoś jeszcze? Na pewno. Siema. Jak, a jak mówiłem coś obraźliwego, to proszę mi dać znać, bo dostanę bana. Ale chyba coś tam pierdolnąłem.